Hej! Wczoraj dostaliśmy dwa klipy z trzeciego sezonu Powstania Smoków. Są one naprawdę ciekawe, no i ja tak oglądam i mega się ekscytuję, bo sezon trzeci, który jeszcze niedawno wydawał się odległą przyszłością, staje się rzeczywistością. Zapraszam na omówienie. Zacznijmy sobie od tego, że w mojej opinii gorszego klipu. Ja lepszy zawsze zostawiam na koniec. A mowa tutaj o klipie z Pixal. Tak, nareszcie mamy tutaj pierwszy rzut oka na nową Pixal. I wygląda ona trochę dziwnie. Ma taki trochę złotawy kolor, ale to chyba jest wina padającego na nią światła. W ogóle mam co do niej mieszane uczucia, bo jest git, ale wolałem stary granatowo-srebrny design. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba. Pixal pyta się Zane'a, czy po fuzji w każdym wymiarze pojawił się nowy klasztor. I uwaga, to jest już ten nowy Zane. Naprawdę super, że go w końcu mamy, bo przedtem w trailerach nigdzie go lepiej nie widzieliśmy. Zane mówi, że to jego teoria. Pixal się go pyta, dlaczego Zane nie eksplorował jeszcze innych krain i Zane odpowiada, że on bardzo by chciał, ale woli dzielić się tym z nią, ale jej nie było. I ona mówi, że teraz tutaj jest. Także super słodka scena w ogóle. Ale teraz już tak nie ironizując, to myślę, że fajnie, że jednak jakoś ich relacje rozwinął, bo mam wrażenie, że trochę to było zaniedbywane w sezonach jedenaście szesnaście. Także klip git, ale za dużo nam o fabule nie zdradził, ale całkiem fajnie, że pokazali nam nową Pixal i co najważniejsze nowego Zane'a, który wygląda trochę dziwnie, ale jak dla mnie jest naprawdę okej. Przejdźmy teraz do drugiego klipu z Lordem Rasem, w którym widzimy nowego Arina, ale tego Arina już widzieliśmy, także to żadne zaskoczenie. No ale najlepsze jest to, że on tutaj trenuje. Dla mnie jego treningi z Lordem Rasem są mega obiecujące. Klip zaczyna się tym, że Arin patrzy na maskotkę Lloyda w plecaku, czyli jednak za tym ninja tęskni. Słyszymy, jak Ras mówi, że ma zaczynać i najpierw rozwala on kilka stosów kamieni perfekcyjnym Spinjitzu, a potem, co ciekawe, gdy Ras każe mu przenieść Spinjitzu na przedmiot, wykonuje on tą słabszą wersję Spinjitzu, czyli jak widać jest ona wymagana do Spinjitzu z przedmiotami. W ogóle jak dla mnie super, że zostanie to rozwinięte, bo ja uwielbiam ten koncept, a skoro Ras wie, jak takie Spinjitzu zrobić, to najpewniej coś tam będzie wyjaśnione. Arin wykonuje rzut, jednak Spinjitzu z przedmiotami mu się nie udaje. I Ras nie bardzo jest z tego zadowolony, a klip się kończy. To tyle na dziś. Napiszcie w komentarzu, który klip wam najbardziej przypadł do gustu, co sądzicie o nowym wyglądzie Pixal i Zane'a. Do zobaczenia.